Pierwsze dziewięćdziesiąt minut od dawna w swoim wykonaniu to cieszy najbardziej pod takim względem indywidualnym?
No jest bardzo duży niedosyt, no bo jednak Lechia była zdecydowanie zespołem dzisiaj do ogrania. No wiadomo, że oni muszą wygrywać te mecze za wszelką cenę, mocno się odkrywali, mieliśmy duże szanse, żeby, to, żeby po prostu ich wypunktować przez to odkrywanie się. No i ja też zaprzepaściłem między innymi takie okazje, także no pełni niedosytu jednak wracamy mimo wszystko do Kielc.
Szczególnie w pierwszej połowie możesz mieć takie odczucie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, bo fajnie sobie wypracowałeś sytuację, minąłeś jednego z obrońców Lechii, ale przegrałeś pojedynek sam na sam z Kuciakiem.
No tak, zauważyłem właśnie, że ktoś ze środka pola idzie na tak zwanego dzika, no i zaczekałem, aż właściwie zderzą się zawodnicy Lechii, no i wtedy puściłem piłkę między nimi. No i co najgorzej mnie irytuje, no to takie sytuacje zawsze na treningu uderzam po długim rogu, a dzisiaj taka pierwsza myśl zaświtało, żeby uderzyć to w krótki, a Duszan Kuciak tam został, no i wyszło jak wyszło, a no nie oszukujmy się, to powinna być bramka.
W środę już macie mecz z Wisłą Kraków, czyli pierwszy z rywali nie z czołówki samej tabeli. Można powiedzieć, że to taki bezpośredni mecz o piąte miejsce, mimo że liga jest jeszcze dosyć długa?
Myślę, że tak, bo chłopaki z tego co mówili, doskoczyliśmy do Wisły na jeden punkt, także jest szansa w takim bezpośrednim pojedynku ich przeskoczyć, no i na pewno u siebie nie będzie kalkulacji, tylko będziemy chcieli wyszarpać to zwycięstwo, znając trenera Bartoszka, zagramy wysoko i, i mam nadzieję, że uda nam się rozprawić z Wisłą.
W ostatnim czasie grałeś trochę mniej, dzisiaj pełne dziewięćdziesiąt minut. Fizycznie czujesz się ok i w pełni gotowy na ten środowy mecz z Wisłą?
Tak jak rozmawiałem przed chwilą z trenerem przygotowania motorycznego, no, nigdy po takiej przerwie od gry nie wiadomo na co stać organizm, jak, jak to wszystko się zachowa, no bo jednak dziewięćdziesięciominutowy wysiłek jest zupełnie inny niż wchodzenie na dziesięć piętnaście minut. No lekki, wiadomo, szok dla, dla organizmu, ale, no, ale będę gotowy oczywiście.
Jeszcze zamykając temat tego meczu z Lechią, daliście chyba taką fajną odpowiedź, niezłą postawą, że te ostatnie zawirowania wokół posady trenera, wokół tego wszystkiego nie wpływają na was jako na drużynę i dalej do końca sezonu jesteście w stanie cieszyć kibiców swoją postawą.
Oczywiście, że tak. No, sezon się nie skończył. Chcemy godnie reprezentować ten klub.
Każdy, tak jak dzisiaj trener Bartoszek mówił na odprawie, każdy walczy też dla siebie i, i chcemy też godnie tutaj reprezentować trenera. Nie ma absolutnie mowy o tym, że myślimy, że będzie za chwilę zmiana i ktoś tu będzie odpuszczał. Właśnie ze zdwojoną determinacją, ze względu na ten fakt podchodzimy do, do następnych meczów.
No tak, no po raz kolejny udowodniliśmy, że, że nie jesteśmy przypadkowo w tej grupie mistrzowskiej, bo, bo wielu gdzieś tam po tym niby szczęśliwym awansie nas do grupy mówiło, że pojedziemy już na wakacje i na żaden mecz nie wyjdziemy i będziemy statystami na, na boisku, a tak od trzech meczy, od dwóch, od dwóch meczy, od trzech w sumie, od trzech meczy tak nie jest, bo, bo w dwóch yy, ostatnich byliśmy zdecydowanie lepsi od przeciwnika, a dzisiaj postawiliśmy równie się dobrze Lechii, która, która tak naprawdę nie zdziałała za dużo i yy, musimy szanować też ten remis, bo, bo w końcu zagraliśmy też na wyjeździe na zero z tyłu i widać, że ta praca, którą gdzieś tam wykonujemy systematycznie przynosi, przynosi efekty i coraz lepiej to funkcjonuje w grze defensywnej. No szkoda, że nie udało gdzieś tam się strzelić tej bramki, która, która gdzieś tam byliśmy, odnieśli to w końcu pierwsze zwycięstwo na wyjeździe, ale też nie ma, nie można mieć wszystkiego i spokojnie małymi kroczkami w środę mecz z Wisłą i mam nadzieję, że w końcu to zwycięstwo.
No właśnie miał Maciej Górski dwie sytuacje, Możdżu miał, pewnie też Sergiej Pilipczuk, ale z drugiej strony też Lechia dwukrotnie gdzieś Rafał Wolski strzelał i, i Milan Borjan dobrze odbijał, więc ten wynik zero do zera, ale, ale myślę, że, że pewnie takim umiarkowanym zadowoleniem można przyjąć, no Lechia też mogła dzisiaj wygrać w większym szczęściu.
No tak, no pierwsze tam kilkanaście minut mieli gdzieś tam sytuację, może nie tak klarowne jak nasze, ale, ale muszę przyznać, no to był remis gdzieś tam yy, mi się wydaje sprawiedliwy, ale, ale pewnie nikt się nie spodziewa, że, że tak yy, dobrze grająca Korona przyjedzie dzisiaj do Gdańska.
No i co, i teraz w środę, tak jak wspomniałeś, ważny mecz z Wisłą. W tej chwili jesteście na szóstym miejscu, zobaczymy, jak się skończy mecz w Warszawie, no ale trzeba zakładać pewnie zwycięstwo Legii, więc to spotkanie nabiera dodatkowej rangi, bo szansa jest na zajęcie piątego miejsca po tej serii.
No tak, no wiemy, że te różnice między ósmym a piątym miejscem są, są niewielkie i my dzisiaj yy, punktując skoczyliśmy na tą szóstą pozycję i, i mamy jeden punkt do Wisły Kraków, więc yy, w środę bardzo ważny mecz, no musimy jak najszybciej się zagenerować, bo, bo dzisiaj było widać, że wiele sił nas ten mecz kosztował, bo yy, wszyscy dali z siebie maksa i mamy tak naprawdę dwa dni, żeby, yy, żeby się zagenerować. Dzisiaj zapominamy już o tym spotkaniu i musimy odpocząć i przygotować się dobrze do meczu z Wisłą.
Za wami mecz. Za wami mecze z tą ścisłą czołówką, a przed wami z bezpośrednimi rywalami w walce o to piąte miejsce. Zapytałbym, czy będziecie do tych spotkań podchodzili jakoś inaczej, nawet tak mentalnie, ale czy może być o tym mowa, skoro w tych wszystkich trzech meczach tak naprawdę dominowaliście?
Nie no, wydaje mi się, że po tym awansie do ósemki, górnej ósemki założyliśmy sobie, że Że to jest taka nagroda dla nas te siedem meczy za to, co wykonywaliśmy przez te trzydzieści kolejek i yy, takie mecze fajnie się gra, czy to, czy to jest Termalica, czy to jest Lechia. Wszystkie osiem zespołów zasłużyły na to, żeby być w tej górnej ósemce i yy, ze wszystkimi te mecze są naprawdę na wysokim poziomie i my, my na pewno nie odpuścimy, yy, gdzieś tam nie włączymy wstecznego biegu, tylko będziemy jeszcze, jeszcze wyżej, yy, jeszcze bardziej starać się do tego, żeby w końcu wygrać.
Korona decyduje o koronie. Fajne uczucie?
To znaczy?
O tytule mistrzowskim.
Tak, już takie pytania zadawali mi w Poznaniu, czy to Korona będzie rozdawała tak jakby karty temu, kto będzie, kto będzie mistrza. I, i myślę, że dzisiaj to potwierdziliśmy, że kolejny raz urywamy punkty tym, tej czwórce, która, która się skupia na tym mistrzu i dla jednego zabraknie tych pucharów. I dzisiaj urywamy punkty Lechii w niezłym stylu moim zdaniem, tak z boiska przynajmniej to wyglądało. I gramy dalej.
zero zero chyba nie ma aż takiego wielkiego niedosytu jak chociażby po meczu z Jagiellonią Białystok. No ale też się dało przeciągnąć szalę na swoją korzyść, chociażby ty miałeś w samej końcówce dobrą okazję po strzale z dystansu.
Mhm. Myślę, że szczególnie w Poznaniu ten, ten niedosyt był duży, bo nie brałem udziału z Jagiellonią, dlatego jak tam inaczej trochę to odczuwam osobiście. A, a tak, co do ostatniej sytuacji, to nie wiem, trochę brak komunikacji, bo pewnie gdyby ktoś tam się odezwał, to pewnie bym tą piłkę sobie przyjął i wprowadził ją w pole karne, bo okazało się, że dookoła mnie nie było nikogo, a tak się nie stało. A z drugiej strony mogliśmy tą, ten mecz zamknąć dużo wcześniej, bo i Góral miał dwie fajne sytuacje. Wcześniej jakieś nieporozumienie, gdy Kuciak wyszedł z bramki, także tych sytuacji sporo było i wiadomo, że tą ostatnią zapamiętają, bo, bo to była ostatnia sytuacja, która mogła jakoś tam zaważyć szalę zwycięstwa, ale jakoś to nie była stuprocentowa sytuacja, ale ja uważam, że, że, że mogłem lepiej zachować.
No to już najwięcej wątpliwości przed tym meczem było jakby o wasze podejście, o to, co się stało w tygodniu z trenerem, że trener Bartoszek odchodzi. Ale daliście taką chyba najlepszą z możliwych odpowiedzi, że się nic nie zmieniło, jeśli chodzi o wasze podejście do, do gry.
No was mógłbym zapytać przede wszystkim o wrażenia, no bo wy oglądaliście to z boku i, i miło to słyszeć po raz kolejny pewnie dla osób, których, które to oglądają i takich, które y, oglądają to z boku i nie są może za kim, nie, nie są za nikim, o tak mogę powiedzieć, ani za Lechem, ani za, za Koroną, bo po prostu oglądasz mecz i, i sobie dajesz jakieś tam wnioski swoje po prostu. I mówię, kolejny raz miło to słyszeć i jak mówisz, no te, ta, ta, te podejście się nie zmienia, bo walczymy o te piąte miejsce, bo, bo raz walczymy o swoje C V, chłopaki mają kontrakty, które się kończą, niektórzy odejdą pewnie, niektórzy zostaną, niektórzy walczą o swój kontrakt. Po raz kolejny to powtarzam, ale to jest jednak najważniejsze. Druga sprawa pewnie o pieniądze, bo, bo wyższe miejsce to większe pieniądze dla nas, dla klubu i większy prestiż i tak jakby argumenty przeciągają kontraktu na przykład na swoją stronę, to ty masz argumenty po swojej stronie, jeżeli zajmiesz to piąte miejsce. No i po trzecie, u, kolejne sobie uczcie, dla trenera Bartoszka przede wszystkim, no bo Gramy dla niego, bo wiemy, jaka jest sytuacja, już otwarcie jest wszystko wiadomo, że, że odchodzi i myślę, że dotychczas nie dajemy plamy i, i może być z nas dumny.
Jest piąte, szóste miejsce teraz po tym remisie. W środę mecz z Wisłą, która jest piąta, więc to realne piąte miejsce jest bardzo, bardzo blisko.
Tak, bezpośredni mecz przede wszystkim i, i znam sytuację, znamy wynik ze Szczecina, czekamy pewnie na wynik w Warszawie, który, który no, dzisiaj jesteśmy za Legią i nie ma co ukrywać, że, że taki wynik, który Legia wygra, to, to awansujemy sobie o te dwa oczka wyżej i, i przystępujemy do meczu z Wisłą u siebie o miejsce piąte, także wszystko jest po naszej stronie.
Dzięki.
Mateusz, z racji tego, że byłeś w Lechii, te mecze mają dla ciebie dodatkowy smaczek?
Nie, zupełnie nie. Niedobrze wspominam tutaj pobyt, także, także ja się cieszę tutaj z każdej minuty spędzonej w Koronie. Z Poznania okej, ale z Lechii w ogóle, w ogóle mnie to nie rajcuje jakoś.
I pytanie, właśnie miałeś żółtą kartkę, potem sfaulowałeś Peszkę, tam sędzia do ciebie podszedł, zadrżało serce, że będzie czerwona kartka?
Tak, uprzedził mnie, ale, ale spodziewałem się, że nie dostałem tej kartki, bo jakiś nie był taki bezczelny faul i, i wszystko jakoś się po mojej myśli skończyło. Jakaś myśl z tyłu głowy była, ale, ale jednak byłem spokojny.
I potem uważałeś?
Tak, tak, miałem to w głowie, bo oczywiście, bo no jeżeli masz żółtą kartkę, no to każdy kontakt z przeciwnikiem wiadomo, jak się może skończyć.